Siemaneczko. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja po prostu totalnie poczułam, że już idzie zima, bo codziennie wieczorem mam ochotę na lampkę wina. Wiem, że to jest niezdrowe. Nie wino, ale ochota na wino codziennie. Ale trudno, jakby mam ochotę, widocznie mój organizm ma takie zapotrzebowanie, więc piję wino. <sighs> Słuchajcie, wpadłam na pomysł, że będę nagrywać vlogi.
Wow!
Nie wiem, jak długo utrzymam się w tym pomyśle. Być może to będzie jeden, jedyny vlog, jaki wypuszczę, a być może nawet nagrywam w tym momencie wideo, które nigdy nie ujrzy światła dziennego. Nie mam zielonego pojęcia. Ale ostatnio stwierdziłam, że to, co sama bardzo lubię oglądać, to vlogi. Kompletnie o niczym. Po prostu o tym, że ludzie sobie sprzątają w chacie, piją drinka, że nie wiem, pokazują jakieś kosmetyki, a później głaskają psa. No nie mam psa, nie mam co głaskać, ale dobra, i co? I stwierdziłam, że kurczę, skoro ja sama lubię to oglądać, to ja też chciałabym coś takiego nagrać. Why not? Problem polega na tym, że po prostu na YouTubie ilość vlogów jest, przynajmniej ta, która mi się wyświetla, jest tak niewielka, że ja po oglądnięciu jednego, dwóch dziennie mam takie, ja bym chciała coś jeszcze, a tu już nie ma nic i czekam na kolejne. W każdym razie, co dzisiaj robimy? Słuchajcie, tam leży torba, którą muszę rozpakować dziś, bo jutro mam makijaże u siebie w studiu. I ja oczywiście jeszcze nie zdążyłam się rozpakować od klientki, więc muszę się rozpakować, żeby jutro pomalować klientki. Mamy piątek, a w sobotę znowu jadę do klientki, więc znowu będę się pakować. Taka robota głupiego. Nikt nie mówił mi, jak wchodziłam do tej branży, że na tym to będzie polegało, że będę głównie rozpakowywała i spakowywała kosmetyki, no ale dobra. Let's do it. Z 15 kilo. O, ciężaru. Stary poszedł na ketle, a ja mam ketle w domu. Powinnam dzisiaj umyć pędzle, bo zostało mi ich naprawdę niewiele. Tu mam jeszcze jakieś tam pozostałości w ostatnim pakiecie. Jeszcze w szufladzie mam kilka pędzli czystych. Ale powiem Wam, że tak bardzo mi się dzisiaj nie chce, że dam radę tym, co mam. I ja się zawsze z tego śmieję. Myślę, że jeśli oglądają mnie jakiekolwiek makijażystki, doskonale wiedzą, że do jednego makijażu potrzebujesz na przykład ze 30 pędzli, ale jak zostały Ci ostatnie 10 czystych, to tymi 10 jesteś w stanie jeszcze zrobić 3 klientki. Nie mam pojęcia, jak to działa. To jest mniej więcej tak samo jak z podkładem. Normalnie podkład starcza na 2 miesiące, ale resztka podkładu starcza na kolejne 3. Także dokładnie tak samo to wygląda. Ja muszę się rozpakować.
Syzyfowa praca. W międzyczasie jeszcze poodpisywałam na wiadomości. Zdążyłam się wkurwić. <laughs> To jest klasyk. Powiem Wam, że ja kocham swoją pracę. Ona jest naprawdę świetna, ale są momenty, gdzie po prostu już Wam po prostu ręce opadają. Kiedy dostajecie na przykład dziennie 10 wiadomości o tym, czy możecie w drodze wyjątku kogoś zapisać na make-up przed terminem zapisu, albo na przykład ja wiem, że zapisy zaczynają się pojutrze, ale czy możesz zapisać mnie już dziś, bo boję się, że nie zdążę, albo ja wiem, że zapisy zaczynają się za miesiąc, ale za miesiąc mam 18, a nie będę miała głowy do tego, czy możesz mi zapisać dziś. Uwierzcie mi, jeśli oglądacie mnie makijażystki wiedzą o tym doskonale, ale jeśli oglądają mnie jakiekolwiek dziewczyny, które są klientkami, nie tylko moimi, ale jakimikolwiek, uwierzcie, takich wiadomości każda makijażystka dostaje dziennie dziesiątki albo czasem i setki. I naprawdę to nie sprawi, że jak napiszecie taką wiadomość, to ktoś powie, nie no jasne, pewnie. Czemu nie? Nie, nie, po prostu nie. Ja nie wiem czemu, ale od razu mentalnie jakby zostajecie wrzucone na jakąś taką wewnętrzną, czarną listę z hashtagiem tą klientkę obsługujemy w ostatnim etapie, bo po prostu są bardzo irytujące wiadomości, które zajmują kupę czasu, żeby odpowiedzieć na nie, a i tak odpowiedź będzie nie, ale po prostu my tego czasu mamy bardzo mało. Ja teraz <laughs> z winem mogłabym sobie siedzieć i leżeć w łóżeczku z winkiem, ale muszę rozpakować kufer. Więc no nie, dziewczyny, jeśli ktoś ma jakiś regulamin, spędza na nim masę czasu, wierzcie mi, napisanie regulaminu, wiem, bo jestem jeszcze przed tym na nowy sezon, zajmuje kupę czasu. Więc jak ktoś siedzi nad tym regulaminem, tam jest wszystko wypisane, że zapisy są tego dnia, tego dnia, czy tam, nie wiem, to kosztuje tyle, zajmuje tyle, tra, da, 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 i ktoś pisze wiadomość z pytaniem, gdzie odpowiedź ma w regulaminie, to cię wewnętrznie szlag trafia po prostu. Ja wiem, że wtedy się włącza syndrom hostessy i z pełnym uśmiechem na twarzy, pełną grzecznością odpisujesz tej osobie. Tak jest. Ale z miłą chęcią wolałbyś w tym momencie pieprznąć tym, naprawdę, niestety. Takie życie. Dobra, rozpakowujemy. To już Wam chyba kiedyś pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz, a mianowicie organizery z Mo Accessories. To jest coś, co po prostu totalnie zmieniło moje życie, bo pakowanie i rozpakowywanie z tymi organizerami jest dużo, dużo łatwiejsze. Problem jest tylko jeden, a mianowicie zbieractwo. Jestem jebanym zbieraczem. Kocham zbierać kosmetyki jak znaczki. W związku z tym Mam do rozpakowania te dwie torby tutaj. No i have fun, jak się pomieścisz w tych grudkach. Grudkach. Fuck. Przegródkach. Także życzcie mi szczęścia, muszę to jakoś zmieścić. Wyciągnęłam sobie dwie nowości z paczek PR, a mianowicie paletki mineralne marki Asoa. Wyciągam je na wierzch, bo jutro będziemy je używać na klientkach. Będziemy sobie je testować. Ogromnie podoba mi się ten zestaw kolorów. To jest taki po prostu Kim Kardashian vibe. Zresztą zaraz Wam pokażę. A jedną z moich ukochanych, albo dwie raczej moje ukochane paletki od Kim, które już są po prostu niedostępne, bo Kim nie działa już w kolorówce, ale moim zdaniem to jest bardzo podobny vibe. O, i o, wcisnęłam palucha. I jeszcze pokażę Wam stąd. To jest takie jakby pomieszanie tych dwóch palet tutaj. Cute. Będziemy testować, zobaczymy. Generalnie to, co tu leży, to jest stos, którego nie jestem w stanie się pozbyć od jakiegoś, nie wiem, myślę, że pół roku, bo co się go pozbędę, to rośnie. To są, słuchajcie, kartony, które kryją sobie zawsze nowe kosmetyki, które do mnie przychodzą. I one muszą tutaj odbyć pewnego rodzaju kwarantannę, której sama nie rozumiem, ale to bardziej chodzi o to, że po prostu nie mam czasu tego ogarnąć. Po czym jak już odbędą kwarantannę, zostają rozdzielone na sekcje. Jest sekcja kolorówka, która z reguły wala się gdzieś tu. Sekcja pielęgnacja, która z reguły idzie ze mną do łazienki. I sekcja czyściec, czyli sekcja, która czeka na to, żeby zostać rozdzielona. I właśnie w tym momencie rozdzielam te kosmetyki, przeglądam, zawsze sobie je dzielę na te, które pójdą w pierwszej kolejności do testów, które pójdą w drugiej kolejności do testów. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie sądziłam, że to będzie tak trudne. Ja zawsze zazdrościłam wszystkim influencerkom, do których przychodzą paczki z kosmetykami. Mówiłam, ale mają super, że mogą sobie tyle testować, sprawdzać. Powiem Wam szczerze, że zaczynam się bać <laughs> tych myśli, które miałam kiedyś, bo to jest naprawdę No wcale nie wygląda tak kolorowo, jak wyglądało w mojej głowie kiedyś. To jest momentami naprawdę przytłaczające. Uwierzcie mi, że dziennie na przykład dostajecie 3 paczki z nowymi podkładami, a twarz macie jedną. Musicie mieć czas, żeby to przetestować, żeby jakby dać jakiekolwiek zdanie na temat jakiegoś podkładu, fajnie go nałożyć co najmniej ze 3-4 razy. Ponosić na imprezie, cały dzień, z różnymi pudrami, z różnymi kremami, pokombinować. Kurczę, jak dostajecie tych podkładów kilka dziennie, a jak gdzieś jesteście jakąś super influencerką i dostajecie ich kilkadziesiąt, to może już nie dziennie, ale w miesiącu, to ja nie wiem, jak ludzie to robią. Ja ich podziwiam, ja nie ogarniam. Ja nie ogarniam. Staram się, ale w większości przypadków u mnie testowanie jest bardzo losowe. Na zasadzie taki pierwszy chwyt, coś mi się spodoba, to wylosuję z puli i przetestuję, ale naprawdę jest bardzo ciężko móc spróbować i przetestować dosłownie na lewą stronę każdą z tych rzeczy. Większość z nich jest albo przetestowana po omacku, albo po prostu nie uda się tego przetestować, albo po prostu lądują tak daleko w kolejce, że no może to potrwać. Także powiem Wam, że problem pojawia się w momencie, kiedy marki do Was piszą, czy testowaliście, czy próbowaliście już, czy sprawdziliście, czy macie jakąś opinię, chcą opinii, chcą może, a może jakiś coś wrzucisz. To jest naprawdę trudne. Nie sądziłam, ale jestem teraz po tej drugiej stronie i wiem, że to jest bardzo trudne, szczególnie jeśli jest się osobą bardzo sumienną, like me, która ma ciągłe wyrzuty sumienia z tego powodu, że czegoś nie zdążyła czy nie dała rady zrobić, mimo tego, że na nic się nie umawiałam. Więc teraz mam taką mocną umowę z wszystkimi markami, które się do mnie odzywają, że zawsze im mówię, słuchajcie kochani, jak chcecie coś mi wysłać do testów, ja to z miłą chęcią przetestuję, ale nic nie obiecuję, bo ja nie mam pojęcia, czy jest zajęty czas, czy ten produkt mi się spodoba. Ja chcę być z moimi widzami szczera i chcę wrzucać produkty, które rzeczywiście mi się spodobały i które są fajne i których używam, a nie na zasadzie dostałam paczkę, jeszcze nawet go nie dotknęłam, a już po prostu mówię, jaki to jest cudowny krem, najwspanialszy na świecie. No nie da się tak. Także jest tego trochę. Trzeba to ogarnąć. Dobra, rozpakowałam się. Jest plus. Natomiast w tym momencie już mi się odechciało wszystkiego. To jest ten moment, gdzie jestem po prostu zmęczona. Więc zamykam tą imprezę tutaj na dziś i zrobię to jutro rano jeszcze przed klientkami resztę, bo już po prostu mi się nie chce. Kto nigdy tak nie zrobił, niech pierwszy rzuci kamień. Jakby idę spać.
Zdrówko. Dzień dobry, witam Was w piątek. Ja właśnie skończyłam malować moje klientki. Szybko tu ogarnę. Spakuję się na jutro, bo jutro mam makijaże wyjazdowe i lecę do mojej pani psycholog. Dzisiaj wyjątkowo terapię robimy w piąteczek, piątunio, przed weekendunio. Także będę się spowiadać, co tam ciekawego się u mnie działo w tym tygodniu. I lecę jeszcze po drodze, może coś zjem. Powiem Wam, że coraz bardziej rozkminiam na temat tego, żeby z powrotem wrócić do diety. Bo przez jakiś czas byłam na diecie. Wprawdzie potencjalnie miała być to dieta odchudzająca, natomiast nie skupiałam się na tym stricte. Bardziej skupiałam się na tym, żeby wreszcie zacząć coś sama gotować, bo po prostu ja nie mam kompletnie do tego głowy, nie lubię gotować. Ja jestem bardzo taka, jakby zadaniowo podchodzę do tematów i w momencie, kiedy po prostu stoję w kuchni i mam coś ugotować, a nie mam konkretnie podanego, co mam ugotować, to gówno ugotuję, nic nie ugotuję. W związku z tym muszę chyba znowu napisać do mojej pani dietetyk, żeby rozpisała mi dietę, bo tamta poprzednia już mi się po prostu znudziła, już mi się przejadła, ale powiem Wam, że było to super, z tego względu, że ja dokładnie wiedziałam, miałam tam rozpisane codziennie jadłospis, tam chyba po 4 dania dziennie. Mogłam sobie je dowolnie wymieniać, więc jak miałam ochotę na to, to robiłam to, jak na tamto, to robiłam tamto. Większość rzeczy była tak naprawdę bardzo prosta, z półproduktów, więc nie zajmowało mi to masę czasu. Dzięki temu też dowiedziałam się, że okazuje się, że w sklepie jest masa gotowców, które są dobre. To jest ważne, nie gotowców typu fix z proszku, tylko gotowców, które są dobre i łatwe do zrobienia. I ja się super dobrze na tej diecie czułam, bo po prostu widziałam, jak w ogóle zmieniła się moja skóra, zmieniło się też moje ciało zupełnie, to był szok. Rzeczywiście wtedy schudłam 2 kilo, natomiast no nie było to moim priorytetem. Bardziej priorytet był w tym, żeby wreszcie zacząć normalnie jeść. No i pasuje chyba do tego wrócić, bo znowu wracam do tego, że na przykład dzisiaj jeszcze nie jadłam nic, bo nie miałam co. A teraz idę coś zjeść i pewnie zjem jakiś największy syf po drodze, żeby było szybko, bo nie mam czasu. Także nie polecam Wam takiej diety. Polecam Wam zdrowe odżywianie i rzeczywiście chyba muszę wrócić do tego zdrowego trybu. <sighs> No cóż, dobra, pakuję się, nie gadam, lecę. Przy okazji to jest mój dzisiejszy outfit na wyrzucanie śmieci, czyli mamy tutaj takie spadochronowe gacie, to są najlepsze gacie na świecie, kupiłam w Stradivariusie. Zamierzam jeszcze kupić inne kolory, bo są rewelacyjne. Mam biały t-shirt, kurtka kupiona w Mango chyba ze 2 lata temu, ale wiecznie dostaję o nią zapytania. Słuchajcie, widziałam ostatnio takie w Zarze, więc jak coś, to biegnijcie do Zary. Torebka Alma Louis Vuitton i śmieci. Aha, jeszcze buty Adidas Ozweego. Let's go.
Ja już po pracy, po zakupach, po jedzonku. Szybka regeneracja w łóżku, bo śpiulko. I zaraz zbierzemy się za ogarnianie chaty, bo wieczorem przychodzą do nas goście. Maciek już tam coś kombinuje z nowymi recepturami drinków na dziś. Ciekawa jestem, co wymyśli. Bo jak pewnie wiecie z Instagrama, mój Maciuś się ostatnio wkręcił w koktajle i po prostu jest tutaj barmanem level expert. A ja tutaj potrzebuję z pół godzinki odleżenia, odospania i się zabieram za robotę. W ogóle powiem Wam, że zauważyłam, że jest jeden problem tych vlogów, a mianowicie obiecałam sobie, że będę nagrywać te vlogi absolutnie naturalnie i spontanicznie, bez żadnych ustawek, oszustw i tak dalej, bo chciałam, żeby to po prostu było takie totalnie normalne. Ale jest jeden podstawowy problem. A mianowicie ten problem polega na tym, że ja głównie po domu chodzę goła.
Chodzę goła. Chodzę goła.
I nie da się tego zrobić naturalnie i nagrywać vlogów jednocześnie. W związku z tym nie jestem w stanie w domu nagrywać, znaczy bardzo mało nagrywam, bo ciężko mi się ubierać specjalnie do vloga. Jakby... Ale się Wam tu zwierzam, co? Nie, naprawdę, uwierzcie mi, że naprawdę wieczorem głównie jak wyjdę spod prysznica, już się nie ubieram, po prostu rzadko się ubieram. No ale trudno, może się poświęcę, może w takim razie nie będzie tak naturalnie na tych vlogach i będę musiała oszukiwać, że jednak chodzę ubrana po domu, żeby coś nagrać, no ale trudno. No to co? Chwila leżonka i szykujemy się na gości wieczorem. W ogóle strasznie jestem ciekawa, jak odbierzecie te vlogi, bo bardzo bym chciała, żebyście odebrali je tak turbo, po prostu naturalnie, bez jakichś, wiecie, sztucznych, pompatycznych ustawek, wszystkiego czystego i mnie odprasowanej z góry na dół. Może się uda, zobaczymy. Let's go.
To jest moje podejście numer 2 do fal w stylu <laughs> Hailey Bieber. Jeszcze ich nie rozczesuję, bo boję się, że się rozlecą, więc zrobię sobie make-up i wtedy dopiero poczeszę. Tym razem ostro zasprejowałam je tym Kevinem, teksturyzującym Bedroom Hair. Więc świetne. Mam nadzieję, że tym razem te fale przetrwają dłużej niż 15 minut. Też wzięłam pod uwagę wszystkie uwagi, które dostałam na temat tego, jak kręcić prostownicą, jak naciągać i tak dalej. I wydaje mi się, że tym razem wygląda to znacznie lepiej. No, zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Okej, słuchajcie, zrobiłam make-up i udało się, fale przetrwały i wyglądają nawet całkiem nieźle, więc już ich nie dotykam. Czyli jednak bedroom był dobrym rozwiązaniem. Feeling kinda cute.